Cześć, witajcie już w kolejnym odcinku z Rada Dwójki. Armor lepszy założony, bo się skapnąłem, że mogę. Mo mogę lepszy armor założyć, ten, który stał tutaj, więc wracamy do Dungeonu, raz, dwa go zrobimy na szybkiego. Może się uda, a może i nie, ale raczej powinno się udać. Takim armorem to można iść walczyć. Jak dobrze idę. Zawsze idę inną drogą do tego dungeonu. Się właśnie skapnąłem. O, jednak idę dobrą drogą. Idę dobrą drogą do tego dungeonu. I wchodzimy. Tak. O, wchodzimy, jakbym jeszcze mógł. Tyk, tyk. Nie wziąłem ze sobą lepszego kilofa. Eee, I tak to jest, kiedy idziesz, idziesz, a zapominasz, co chcesz ze sobą wziąć. I musisz się cofać i znowu wydać expa na teleportację. Pięknie, pięknie. Ten po prostu już schowaj. Kup. Nie wiem, zostaw go, o. Będzie git. Tam jeszcze kopa- zejście do kopalni zrobiłem. To kiedy indziej się zrobi. Bo dzisiaj za cel miałem iść do Netheru, ale lekko go utraciłem, jak zobaczyłem, że nie mam wystarczająco golda. Może w następnym pójdziemy do Netheru. A zapomniałem, że z tych lepszym armorem nie mam aż tylu ników. A niestety. Uuu, jeszcze tam jest statek? Chyba przy statku byłem na Explorerze i nic z niego nie znalazłem. To, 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 to gówno. Dobra. Droga niżej. To nie tu. Ani tu. Też nie.
Tu w ogóle. O, tutaj. Nie zobaczyłem jeszcze jednego zejścia. Mumu. Dobra, to będzie w tamtą stronę. O, i miałem kilofy. I po co ja szłem po kilofy? Dobra. Miksturka powrotu. Łuk możemy w sumie wziąć. Kryształek i lecimy. Bo to teraz... Oj, oj, dużo mamy tego złota. Dobra, kości i inne takie rzeczy mi będą potrzebne raczej. O, tu mamy zejście jeszcze niżej. Oj, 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 oj. No, to był głupi pomysł. Bywajcie. To gdzie, jaki łucznik? Ty jesteś tutaj. Przylazł za mną. Ło.
No i... Czemu tu jesteś? Jeszcze... Aha. To było twoje ostatnie słowo. Hmm. Szkoda. No i łatwo. Albo nie łatwo. Tam mamy zejście, to jest git. To, to jest w lodzie miodzie. Już jak już jest zejście, to jest git. Jakby nie było zejścia, byłoby gorzej. To mi niepotrzebne, to też mi niepotrzebne, to też mi niepotrzebne. To też mi niepotrzebne. To przyjmę. To chyba mam w plecaku. O, Efficiency trójka, to przyjmę, tą to wyrzucę. To wyrzucę, to mi niepotrzebne. To też. Siema perełka, wezmę cię. Co tu mamy? Dobra, może być już to. Chociaż już się na takie odłożyłem, ale lepsze to niż nic. Tu będziemy ten, okej. Stronghold? Nie. Co to jest? Teraz się widzę. To normalnie wszystko można tu ten. O, wow. O! Znak zapytania. Niestety nic z tym nie mogę zrobić. Szkoda. A z tym panem bym dużo chciał zrobić. Z tym tak samo, żeby nie żył. Wow, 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 wow. Pocili sobie bombę. Wariacie.
To wezmę. O, alchemii. O, książka do enchantów. Z enchantami. Mówię ci, luj bombę. Dobra. Nie masz takiego tego low, ale wolałem się najeść. Tu się spawner, nie. Jezu, gdzie wy macie swój spawner? Głupie szkielety. Tutaj był cały czas. Okay. Co tu mamy? Mamy jakieś rzecz. Widzimy się. O Jezu, o Jezu, nie widzimy się. O! Dobra. O! A ciebie nie słyszałem. Skąd ty jesteś? Masz gdzieś spawner, a nie. Jest ten spawner. Dobra, będę krwawił przez najbliższe piętnaście sekund. Nie da się nic zrobić. Dobra. Recycle. Aha, czyli to gówno daje. Dobra, to możemy mieć śmietnik. I idziemy do tego netheritowego. Cudowny trochę. A, tu jest przejście. Nie? Nie. Tak. Jakiś dangerning mi to daje. Fajnie. Bo aktualnie mi to nie jest potrzebne do niczego. Chyba będzie normalnie, lepsze wejście normalne. O, już to widzę. Coś nie za bardzo chce to ginąć.
Okej. Okej, okej. No to drugie jeszcze. To użyję też to drugie. No village, fajnie. Protection. Dobra, wstrzymanie oddechu, żeby nie zginąć. A, gdzie jest jeszcze jeden? Jeszcze jeden powinien być. Nie. I tylko są te trzy. Okej, okej, okej. Ale dużo złota poleciało. Uuu. Uuu, ale dużo, bardzo dużo. To cieszę. O, jeden diamant. Diament. Fajnie. Luma, Luma to była chyba ta dobra potka. Nie, nie wiem. Dobra. Jeszcze więcej złota. Dwa gaple. Diamentowa łopata i... Aha, i... To nie było tutaj. Dobra, to możemy sobie odłożyć, bo to używa złotego. Plate'a. O ciebie tu się w ogóle nie spodziewałem. Dobra. Ciemno, ciemno, ale dałem radę. O, diamentowy chestplate. I to się rozumie. Pochodnie. Perełki, znowu dużo złota. No i mamy <clears throat> kolejną, kolejny kilof. Mm, więc w sumie go sobie wezmę. Przygarnę sobie. Okay, tutaj jest jeszcze jedna skrzynka. Potion on Regeneration, Vulcany i muzyka. Muzyki nie zbieram.
Podniosłem to? Nie, nie podniosłem. Okej.
Hello there.
Wow, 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 a ty skąd? Ty nie przejdziesz, to nie jesteś za wysoki. Mogę sobie tak stać i uderzać w ciebie. Jak nie wiem, czy mi się miecz za chwilę nie skończy. Aha. Dobra, to postrzelam ciebie z łuku. Szkoda, że tylko się nie palisz, nie masz krytycznych gdzieś. A tak sobie powbijam chociaż. Wbijamy dalej. Piąty poziom. Nudny, nudny, ale damy radę. Dobra, let's go. Szybciej. Mam dodatkowy damage nawet przez kombata, dawaj. Super marchewka mi się przyda. I achievement, fajnie, fajnie. Mana boost, fire procent cztery, mana regeneration. Co jest? Dawaj to. Tego nie jest. O, to jest, to się przyda. Common, common nie bierzemy. Dobra, co tu dalej mamy? Na tarczę z tego, który anuluje nam knockback. To też może się przydać. Już mam taki syf tutaj, że nie wiem, co odłożyć. Mogę.
Papa! To był głupi pomysł, bo teraz... Para, ja tam nie idę, ale wiemy, gdzie jest portal do Netheru, by the way. Jest to tu. Więc super, koksuwa. Jak już znaleźliśmy portal, to jest git. Mamy tyle złota, żebyśmy tam mogli pójść. Ale wiem, jak to się skończy. Skończy się tam z moim wyglebaniem się. Bo jeszcze dobrego armora nie mam. Jeszcze to nie jest to. To nie jest jeszcze ten dobry armor, którego powinienem nosić. Którego jest? Aha, od dziesiątego. Oj, od czterdziestego piątego, dziesiątego, Boże święty. Było to od dziesiątego, to już dawno bym nosił diamentowy set. Nie no, poleciało dobry, dużo dobrych rzeczy, nie powiem, że nie. Pokaż mój kill-off. Istniejszy dwa, no to czwórkę możemy zrobić. Tylko nie wiem, czy będę miał wystarczająco expa. Miecz bym musiał naprawić. No, jak wejdę do góry, pogadamy. F, N. To nie połączę to, ponieważ jeden jest iron. To jest silver. Ja nie mogę. Teraz dopiero doczytałem, że to jest silver. A ja myślałem, że to jest ten ironowy. Bo nie widać, jak jest enchantowany, jak to jest ten. Yeah. Dobra. Chowaj mi kilofy. Chowaj mi łopatę. A, gdzie mam łuki? Łuki mam z tej strony, dobra. Kolejną tarczę. I chyba mam wystarczająco. <laughs> Ja kładę teraz te, te coiny. Coiny kładę tutaj. O, mam trzy coiny. No dobra, co mogę kupić za trzy coiny w naszym kochanym, pięknym sklepie? Czyli broń. No dobra, kupmy broń, może coś dobrego się trafi. Dropnąłem Tempest Knife. No, cztery damage. Jest.
Dobra, chowaj się. Dawaj enchant. Mana boost, Leech Protection. Wezmę mana boosta. A, właśnie, mam książki i kowadło. Właśnie sobie przypomniałem, co mogę wam pokazać. Odkryłem to też niedawno na multi. Bierzemy książki. Uznajmy... Wezmę sobie, zrobię kowadło. Jedno, trzy powinny, trzy powinny być, ok. Zrobię sobie jedno kowadło. Ja obtoczę te kowadło książkami. I mam tą książkę. Zapytacie się, do czego jest ta książka? Patrz, pokazuję wam pierwszą nowość dopiero na końcu odcinka, zgaduję. Eee, no prawie na końcu odcinka. Prawie. Eee, uznajmy, że weźmy sobie budki z Unbreakingiem i tym. Pójdźmy teraz do góry, gdzie mam moje kochane kowadło. Daj, połóżmy to tu. Weźmy to. I uzyskamy na przykład Unbreaking. No dobra, mogło być lepiej, ale uzyskaliśmy Unbreaking, co nie? Teraz możemy sobie pod coś to dać. E, tutaj fajnie by było odzyskać Feather Falling. Odzyskamy dużo rzeczy, ale na razie niech to jest. Więc pójdziemy zrobić tak jeszcze z kilkoma rzeczami, może Protection dostanę. Właśnie po to zbierałem te słabsze rzeczy. O, na przykład to Protection. Protection jeden. To zawsze coś. Yy, tutaj co mamy? Final, Final Shoot dwa. Arrow Hander. The Flace. Nie mam już enchantów? Co na tych budkach jest? Brush. No dobra, no to odzyskajmy z tych dwóch chociaż coś. I my klikamy na drabinę, jesteśmy na górze.
Protection i protection. Teraz tak. Tu nie mam protection i tu nie mam protection. Tu poproszę protection. Aha, nie mogę na niej dać. Aha, bo jest fire protection. No dobra. Wszystko wyjaśnione. Czyli unbreaking, protection dwa. Jest w lodziomiodzie. Na budkach mamy unbreaking. A tu mamy unbreaking, tu nie mamy unbreaking. Aha. Tak mówię. To mi się nie podoba inaczej. Protection trzy? Dobra, nie mam feather fallingu, ale to tam jeden ten. To możemy w sumie usunąć. Albo w sumie zostawmy, nie wiadomo, do czego się przydadzą. Yy, czy mam jakieś jeszcze z ciekawszych książek do zenchantowania? Cancel dwa, mana boost. Czyli nie mam takich tych. Ja mam tutaj nie powiem co. Takie słabe rzeczy mam, ale za to książki się te przydają. Te, bo można dużo z nich zrobić. Oho, i jeszcze jednego Monster Coina dostałem, fajnie. Zabij szkielet. Endurance. Endurance. Jeszcze coś? Aha, tutaj. Niszczenie spawnerów. Flying, farming, smelting. Chociaż nie ma do tego boostu teraz. O, to by się przydało zdobyć. Tutaj trzeba najpierw iść. Tu. Dostanie się tutaj to jest koszmar. Dobra, specyfikacja jakoś tam idzie powoli. Tego nie zrobię, kiedy nie będę miał tego. Tak, gravel. Przyda mi się gravel do niczego.
Hard moda sobie jeszcze nie włączymy, bo on się nie opłaca. O, manga. Ten gold jabłuszko jeszcze. Oczy mam. Dobra. Nieważne co, co ja mam. Pokaż mi, co ja tutaj mam. Tutaj mam syf i nic więcej. Wait, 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 wait. What? Eee, recipe. A, bo ja byłem w tym, no. W, w Blues. Tu, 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 jak się nazywał ten mod? Blues Case. A, to tu pokonałem. Mhm. Dark Magic. Dark Magic. Lead i Iron. A, mam tylko jeden. Lead. Tylko jeden, dobra, czyli poza odcinkiem trzeba iść kopać. Gdzieś w sumie mogę się zająć teraz. Teraz jest koniec odcineczka, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Piszcie, o! Mam propozycję. Piszcie w komentarzach, jaką chcielibyście inną grę oprócz Minecrafta, bo teraz mocno skupiam się ma-, na Minecrafcie, a na przykład chcecie poglądać coś innego z moim wykonaniu, na przykład C S a, od razu mówię nie, nie Fortnite'a, Fortnite'a nie nagram, ale inne gry, które może posiadam, a może nie mam. Piszcie swoje propozycje, jakie byście chcieli, żebym zo-, nagrał grę, co z nią zrobił, jakąś może przyszedł tak jak teraz, inną grę, taką kompanię, cokolwiek. Piszcie w komentarzach. Ja jestem otwarty na propozycje. A teraz miłego dzionka. Nara.